Pewnie nie zdołam odpowiedzieć na wszystkie pytania. Ja myślę, że formą najbardziej właściwą będzie to, e, jeśli odpowiemy na wszystkie Pani pytania wyczerpująco, tak jak to zrobiliśmy na e, pytania, które Pani zawarła w swoim piśmie skierowanym e, na moje ręce. No i szkoda, że Pani poseł nie zechciała się do tego pisma odnieść. Po pierwsze w swojej pierwszej konferencji, która miała miejsce, zwołanej ad hoc, nie mając właśnie odpowiedzi z mojej strony, a myślę, że pani poseł te odpowiedzi z mojej strony i nie tylko, byłyby, czy są na tyle merytoryczne, że pewnie wielu z tych pytań, <clears throat> które pani tutaj przed chwilą raczyła zadać, byłyby, jak, byłyby jakby nieskuteczne, bo pewnie by wyjaśniły wszystkie pani, czy wiele z tych pytań, które pani zadała. Odnosząc się do tych pytań w skali takiej pewnej, czy dużej ogólności, to powiem w ten sposób, że nigdy nie twierdziłem, że pani jako poseł nie ma prawa i e, zadawania pytań na panią interesujące sprawy. Oczywiście, że tak jest, tak jak każdy z nas, na przykład każdy z państwa radnych ma takie, e, taką e, możliwość i, i pani e, również. Mówiłem o tym na konferencji, że i w dalszym ciągu to podtrzymuję, że wykorzystywanie osób niepełnosprawnych do swoich działań, uważam, że są działania absolutnie polityczne, jest niewłaściwe. I podtrzymuję w całej rozciągłości to, co powiedziałem na konferencji. Mogę to kolejny raz powtórzyć, że wykorzystywanie osób niepełnosprawnych do własnej działalności jest w bardzo oględny sposób, powiem jeszcze raz, niewłaściwe. Proszę Państwa i Pani poseł, jeśli chodzi o wiedzę na temat sprawozdań, kolejnych sprawozdań finansowych, to ta wiedza też nie jest wiedzą tajemną i nie jest skrywana czy zamykana w jakichś szafach pancernych. Ona jest dostępna i każdy zainteresowany może oczywiście tę wiedzę posiąść. Ja mam również takie kserokopie bilansów zamknięcia za poszczególne lata dwa dwanaście, dwa trzynaście, dwa czternaście i dwa piętnaście. I mógłbym tu zacytować, jakie są, jakie są straty za poszczególne lata i, i oczywiście takie informacje mogę Państwu I Pani szczególnie, i Państwu oczywiście przekazać. A jedno z pierwszych pytań było Pani, jaka jest strata, jaka była strata, czy jest strata za miniony dwa tysiące piętnasty rok, strata bilansowa, tylko proszę pamiętać, że to jest strata, właśnie jeszcze raz należy to podkreślić z całą mocą, na dzień trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące piętnastego roku jest to kwota trzydzieści trzy tysiące czterysta sześćdziesiąt jeden złotych i osiemdziesiąt sześć groszy. Ale proszę Państwa, e, to jest strata, o której mówię, na dzień trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące piętnastego roku. Ale nas interesuje, um, interesuje kondycja finansowa tejże spółdzielni, nie tylko tej, bo tej drugiej również, na bież-, bieżąca. Więc bieżąca strata, e, znaczy bieżące zobowiązania, proszę Państwa, na dzień trzydziestego pierwszego marca tego roku, tak? I to są informacje z danych księgowych, to nie są informacje, które sobie e, wyssałem z palca. Jest to kwota około stu siedemdziesięciu tysięcy złotych. I proszę Państwa, i to jest pytanie zasadnicze, czy e, członkowie założyciele, zarząd mają prawo, czy wręcz powinni przechodzić od, nad tym do porządku dziennego e, i e, tak jak Pani raczyła była wspomnieć, e, zastanowić się nad tym, czy kto by ewentualnie te straty mógł e, pokryć. Kto, czyli patrz, członkowie założyciele tejże spółdzielni. E, I proszę Państwa, e, jeszcze jedna informacja, myślę, uważam, że bardzo ważna, że straty te są e, praktycznie w każdym roku działalności tej spółdzielni. To jest rzecz bardzo ważna. Druga rzecz, proszę Państwa, em, i szanowna Pani Poseł, że od początku działalności tych spółdzielni, e, a szczególnie spółdzielni Pomost, było, były dotacje przekazywane z Fundacji Świętej Jadwigi, e, które miały za zadanie e, podtrzymywać działalność tejże spółdzielni, uczyć tych członków tejże spółdzielni i tych, którzy tam pracowali, w tym osób niepełnosprawnych, jak należy pracować, aby w stosownym momencie, bez środków zewnętrznych, móc działać samodzielnie na otwartym rynku. I y, powiem w ten sposób, że niestety to nie udało się tej spółdzielni w, ten, w takim rozumieniu, że nie udało się dobrze funkcjonować od, na otwartu, otwartym rynku, e, rynku pracy. E, również muszę dodać do tego, że proszę Państwa, ze własnej strony W odpowiednim momencie, chcąc pomóc tejże spółdzielni ewentualnie pozyskiwać rynki na otwartym rynku pracy, żeby móc zamówienia pozyskiwać, wspólnie z P C P R-em, wspólnie z Urzędem Pracy przygotowaliśmy dużą konferencję, powiedzmy konferencję, na której to zapraszaliśmy bardzo, bardzo wielu przedsiębiorców z naszego powiatu, aby zachęcić ich do tego, aby zechcieli zainteresować się ofertą spółdzielni, naszych spółdzielni, spółdzielni socjalnych. Niestety efekt nie był, e, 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 znaczy nie był taki, jaki oczekiwaliśmy, czyli prawie żaden. Ale to już jest kwestia oczywiście innych rozważań na ten temat. A co do dalszych pytań, no naprawdę y, pozwolę sobie na nie odpowiedzieć y, w sposób y, pisemny, aby, aby, aby zadość stało się wszystkim Pani pytaniom dotyczącym, czy bardzo tym szczegółowym pytaniom. I może jakby zupełnie na samym końcu powiem, znaczy pewną rzecz naczelną. Pani mówiła o tym, że, czy pani poseł raczyła mówić o tym, że nie jesteśmy w sposób właściwie zainteresowani osobami niepełnosprawnymi. Ze swojej strony powiem, że dotychczasowa jakby nadzór nad, nad spółdzielnią socjalną, szczególnie Pomost, ale również Jaśmin, właśnie na tym polegał, że pomimo, że widzieliśmy, jakie są zobowiązania tych spółdzielni, a szczególnie spółdzielni Pomost, mieliśmy na uwadze głównie, czy przede wszystkim osoby niepełnosprawne, które są tam zatrudnione. I to było naszym naczelnym, naczelnym jakby zadaniem, patrzeniem na te spółdzielnie, aby, aby nic nie zrobić w poprzek osobom tam zatrudnionym, a głównie, czy przede wszystkim osobom niepełnosprawnym. To było jakby naczelne nasze myślenie o tych spółdzielniach. Trochę inaczej się ma sprawa dotyczy spółdzielni Jaśmin. Tam ta spółdzielnia, no powiedziałbym, bardzo dobrze sobie radzi na otwartym rynku pracy i myślę, myślę, że te zobowiązania, które powstały wcześniej niźli, yy, yy, znaczy wcześniej myślę od, od zmian w zarządach, w zarządzie tej spółdzielni, które powstały wcześniej, yy, w znakomity sposób zostają niwelowane i myślę, że w najbliższym czasie yy, nie będzie zobowiązań z lat wcześniejszych w ogóle.